E, witam Was, ryby. To jest dla Was czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Zobaczymy, jakie są dla Was e, informacje na ten miesiąc. Już coś chce mi tutaj wypaść. Sytuacja śmierć i zmartwychwstanie. Dobrze, wyzwania. E, cesarzowa. Podstawa. Paź kijów i diabeł. Przeszłość. Siódemka mieczy. Co macie w głowie? Do czego dążycie? Paź mieczy. Co nadchodzi? Okej, trzy karty. Siódemka mieczy, piątka pucharów i król mieczy. Ty w tej sytuacji wieża. Okej. <laughs> Co się dzieje dookoła? Otoczenie. Czwórka mieczy. Jeszcze jedna karta. Dziesiątka mieczy. E, czego nie widzisz w tej sytuacji? As pentakli i potencjalny wynik. As mieczy. Okej, dobrze. No dobra, zobaczmy, co jeszcze pod spodem. Jaka energia? Księżyc. Okej. No, <laughs> sytuacja jasno i pokazuje tutaj jakiś upadek. Em, no i śmierć, i wieża, diabeł. Myślę, że no, fajnie by było i jednak to, to czytanie będzie trochę takie ostrzegające. No, potencjalnie wychodzisz z tego obronną jakąś ręką, ale coś tutaj się to zupełnie rozpada, tak jakby i z Twojej strony, i jakby tu wypada otoczenie, mamy i dziesiątkę mieczy, i czwórkę właśnie mieczy, więc to jest zupełny tak jakby brak zaangażowania, wy, wyśliźnięcie się jakby z jakiegoś tutaj układu. Myślę, że chodzi o jakieś perspektywy, którym byłeś zainteresowany, rybo, bo mamy i pazia kijów, jakieś spontaniczne, być może nowe znajomości, kuszące bardzo, bo ten diabeł tutaj kusi, ale też, prawda, kierunek jest takiego zbadania, o co tutaj chodzi, bo śmierć i zmartwychwstanie pokazuje tutaj, że szykuje się jakiś koniec. I e, mam, mam wrażenie, że już przeszłość pokazała jakiś brak zaangażowania bądź tej osoby, bądź e, właśnie sytuacji i myślę, że to coraz bardziej tak jakby odchodzi w niepamięć, aż w końcu mam wrażenie, że wy ryby po prostu trzaśniecie drzwiami albo trzaśniecie po prostu czymś. <laughs> Bo wieża mówi o tym, że to ty jesteś tym katalizatorem zmiany. Wieża mówi również o szoku, więc możesz tutaj po prostu zerwać tą znajomość, przerwać te, ten nowy pomysł, bądź jakby zupełnie się wycofać tutaj z czegoś. Natomiast mam wrażenie, że tu, kiedy ty jakby zainicjujesz to, okaże się, że ta osoba w ogóle po cichu tutaj próbuje się wymigać od jakiejś odpowiedzialności albo w ogóle nie reaguje na tę sytuację, tak? Także jakby z, oby, z obydwu stron to się rozsypuje, natomiast ty jesteś tą taką osobą, która tupnie w końcu nogą, bo dla mnie i ta siódemka mieczy, i ta siódemka kijów już pokazuje taki brak zaangażowania, trzymanie się z dala od czegoś, nie, nie, kogoś, kto nie chce tutaj się angażować, nie chce tutaj ingerować. Być może również nawet jest takie blokowanie dostępu do siebie, bo dla mnie czasem siódemka właśnie kijów pokazuje, że ktoś w ogóle nie odpisuje na nasze wiadomości, tylko tak jakby żyje w swoim świecie i, prawda, nie dopuszcza jakichś żadnych komunikacji, żadnych wyjaśnień, czy dobrych, czy złych tutaj. Także myślę, że po prostu coś się kończy raz na zawsze. Podstawą jest jakieś, no, coś nowego, może komunikacja, ale diabeł mówi, że to było kuszące albo zbyt piękne, żeby było prawdziwe. I myślę, że ty, jakby twój kierunek jest, aby to zbadać albo jakoś się tutaj skomunikować, bo paź mieczy jest takim szpiegiem, który musi wyjaśnić sprawę. On dogłębnie patrzy, co, co się tak naprawdę wydarzyło.
On też jest bardzo tutaj krytyczny, ok? Jest tutaj sporo jakichś takich dziwnych niewiadomych. No, dla mnie siódemka mieczy, to czego będziesz tutaj doświadczać, to może być tak, że jeszcze ta osoba próbuje tutaj ugrać coś dla siebie, natomiast siódemka mieczy oczywiście razem z diabłem pokazuje tutaj jakieś oszustwo, jakieś e, próby ustawienia się, wszystko się dzieje pod osłoną nocy, mamy dziesiątkę jeszcze kijów, więc dobrze by było jakby spojrzeć na tą sprawę, żeby nie ponieść jakichś strat tutaj, bo tu zwyczajnie jest ktoś, kto albo coś naobiecywał, albo e, e, znajomość, która jest bardzo taka... Mm, e, no niewiele tutaj wiemy o tej osobie i jest tutaj jakaś iluzja, bądź jakaś nieprawda, jakaś tajemnica, bo ten księżyc też to pokazuje, wszystko się dzieje tak jakby poza osłoną księżyca. No i jeszcze ta dziesiątka kijów, więc tu jakby pokazuje się ten koniec. Natomiast właśnie, żeby nie spadła jakaś odpowiedzialność na nas, bo mamy też tą dziesiątkę mieczy, prawda? Dziesiątka kijów, dziesiątka mieczy, czyli ktoś już odszedł tak jakby z tej sytuacji. Czwórka mieczy natomiast dla mnie pokazuje takie e, umieranie taką śmiercią naturalną. E, czwórka mieczy mówi o nieangażowaniu się, e, jakimś chłodzie, e, braku kontaktu również. E, no, ta siódemka mieczy no, pokazuje też takie właśnie unikanie być może kontaktu, ale ta karta również mówi o tym, że ktoś chce dla siebie jednak coś z tego za- zabrać. Nie chce być stratny, więc uważajmy właśnie na takie próby manipulacji tutaj i tak jakby próbę wywinięcia się od odpowiedzialności na przykład, tak? Okej, myślę, że badasz tą sytuację i Ty w tej sytuacji już wiesz, że tutaj jest y, jakaś destrukcja, jest jakiś koniec, jakiś szok, coś się nagle okazuje, y, być może nagle badasz, badasz to bardzo dokładnie. Ten paź również mieczy może pokazywać um, takie y, sprawdzanie, czytanie wszystkiego małym druczkiem, być może y, sprawdzanie jakiegoś prawa, y, bo to jest detektyw, on musi zgłębić temat i jak go zgłębia, tak widzi już, że jakby sprawa jest spisana na straty. No ta piątka pucharów trochę pokazuje taki żal, że to się straciło, że jakby no, że chcieliśmy, być może tutaj były jakieś duże obietnice, bo wyzwaniem jest też ta cesarzowa, ona jest już ciężarna, także już ten pomysł gdzieś tam się narodził. Cesarzowa może też pokazywać no, taką kobiecą naturę, że prawda, mamy jakiś pomysł do realizowania, a jakby ta osoba, mam wrażenie, że zupełnie nie, nie będzie chciała go realizować, tak? Natomiast to już w nas tak jakby rośnie, ok? Ale nie wszystko stracone <laughs> właśnie. Fajnie się jednak to czytanie kończy, bo cały ten koniec, tutaj mamy śmierć i zmartwychwstanie, więc jak nie tu, to gdzie indziej. I tego też nie widzisz właśnie, rybo, bo jest dla Ciebie nowe, lepsze ziarno. Paź pentak-, ten as pentakli pokazuje, że jakby z tego będzie coś nowego, że jest tutaj jakaś nowa propozycja, nowa szansa i um, na razie jej nie widzisz, bo jesteś zajęty tak jakby zamykaniem tej sprawy, która już, prawda, już sobie, już w ogóle całkiem tutaj zwiędła, ale może ta osoba, ponieważ jest diabeł, może trzyma jakby Ciebie i, i Twoje zaangażowanie tutaj dla jakichś swoich korzyści, tak? Tylko dla jakiejś tam manipulacji. Albo może chce wyciągnąć coś, no siódemka mieczy jest to karta też złodzieja, prawda? Nie zawsze, ale tutaj zdecydowanie chce coś ugrać na tym ta, taka osoba. E, e, natomiast nie ma zamiaru kompletnie tak jakby się w to angażować, bo już, prawda, odeszła w jakieś zapomnienie, sen zimowy i od, odpływa z tej pustyni, tutaj nic nie wyrośnie, ok? Zamknęła sprawę, już poddała się. No, ale ta piątka mieczy powoduje taką, taki żal, że to stracone, że co teraz i myślę, że nie rozpaczałabym tak bardzo dużo tutaj nad tym. No, mamy też tego króla mieczy, więc myślę, że przychodzi tutaj jakaś mm, świadomość, być może dowiadujemy się jakichś konkretów, ponieważ mamy tego pazia mieczy, który zaczyna tam sprawdzać w tych księgach i przepisach i jest takim detektywem. No i ten progres jest do króla mieczy. Król mieczy może być takim konkretnym fachowcem, który na zimno tak jakby patrzy w tą przeszłość i widzi teraz wszystko jasno i klarownie, jego tak jakby nic nie dziwi. Jest to też karta takiego chłodnego spojrzenia, więc mam nadzieję, że długo ten jakby smutek po stracie nie będzie trwał, tym bardziej, że no, co, coś się już zaangażowałeś, tu się już tak jakby coś rodzi nowego, jakiś nowy pomysł, nowa perspektywa. E, natomiast jakby, no, na pewno nie w tym miejscu albo nie z tą osobą. Natomiast nie widzisz, że jak nie tu, to gdzieś indziej. Ten as pentakli pokazuje dla Ciebie nową szansę w innym miejscu, więc tu jest śmierć, ale jednocześnie to jest zmartwychwstanie, czyli odrodzenie w innym miejscu. No i co z tego wynika? No tu mamy tego, tą dziesiątkę mieczy, czyli to zamykamy, I pojawia się nowy, pojawia się nowy pomysł, pojawia się inne miejsce, a jakieś zebranie myśli i właśnie, ponieważ ten paź, tak jakby ta karta też mówi o prawdzie, o trudnej rozmowie, ale właśnie jest tutaj klarowność. Pojawia się tu klarowność, koniec z końcem i również pomysł na nowy kierunek, myślę. Ok? Bo mamy tego pazia mieczy, asa mieczy, no i król mieczy jest mądry, wie co ma robić. Natomiast król mieczy też może być tutaj jakimś takim fachowcem, który podpowie nam jakieś rozwiązanie z tej całej sytuacji i on jest bardzo inteligentny i on jest, to jest taki wiedźmin <laughs> w tej talii. On jest od rozwiązywania trudnych problemów i on takich problemów rozwiązuje na pęczki każdego dnia, prawda? Walczy z tymi potworami. Także myślę, że może być to też dla Ciebie dobre, aby się tutaj wesprzeć taką inteligentną osobą, która wskaże nam rozwiązanie. No i to rozwiązanie w tym asie mieczy jest tutaj bardzo klarowne, wyjaśniają się sprawy. No pod spodem mamy ten księżyc i ja mam wrażenie, że tutaj właśnie też jest w tej siódemce mieczy, mieczy księżyc, więc będzie tu jakieś zakończenie, koło fortuny, kolejna dziesiątka, szybka zmiana, szybkie też obrócenie losu, piątka kijów, no jakiś konflikt, e, albo bicie się o swoje. E, więc myślę, że jeżeli tutaj są jakieś takie niewyjaśnione sprawy, reaguj szybko, wesprzyj się kimś, kto załatwia problemy, taki właśnie od załatwiania problemów i e, prawda, nie martw się, bo tu są jakieś inne perspektywy w innym miejscu dla Ciebie, nie musisz tutaj, jakby nie jesteś skazany na tą sytuację, prawda? Rybo. Zobaczmy, co Ci się tutaj, e, jakie są rady. No, ale pamiętaj, żeby tutaj jakieś nie być stratnym w tej sytuacji, bo właśnie ta siódemka mieczy mówi o tym, że on kradnie te pięć piórek, prawda, te pięć e, pucharów, które zostaje stracone, e, dwa zostają, prawda? Okej, mm, okej, coś tutaj dobrze. Paź pucharów, e, jako dla Ciebie karta rada. No, mamy pazia, mamy pazia, czyli dobry kierunek. Paź pucharów jest tutaj trochę taką naiwną osobą, e, prawda, bo to jest dziecko, które zupełnie jakby emocjonalnie podchodzi do wszystkiego i e, jakby, no, paź pucharów mówi o, również o kreatywności, o pomysłowości e, i to może być właśnie taki pomysł, który może ktoś chciał od nas wyciągnąć, prawda? Tu też jest coś takiego, tak jakby ktoś chciał ukraść nam pomysł i trzeba się, prawda, skontaktować z prawnikiem na przykład, żeby ktoś tego nie wykorzystał. Natomiast e, myślę, że ten paź również pokazuje kierunek, w którym idziesz, prawda?
Także to jest dobry kierunek, ale właśnie tu miecze mówią o konkretach, o przepisach, o zero-jedynkowych informacjach, o prawdzie również, o zbadaniu sytuacji. No i ponieważ się pojawia ten król, mam, mam nadzieję, że tutaj jakby zwrócisz na to uwagę, bo, bo paź pucharów jest trochę taką nai-, naiwną osobą, którą da się łatwo oszukać, tak? Tak jakby obiecać e, e, coś i tak jakby zabrać, prawda? Diabeł <laughs> tutaj manipuluje i trzyma kontrolę nad sytuacją, natomiast myślę, że możesz jakby wyjść z tego obronną ręką. E, no dobrze, myślę, że to wszystko, ryby. Pozdrawiam, widzimy się w kolejnych czytaniach.